Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina dwójki. Zaraz kończymy drugi akt. Jestem ciekawa, jak to wygląda na zewnątrz wszystko. Okej, oni się tu modlą.
Przywdziejcie pancerz odwagi. Nie miejcie litości. Bogowie są z wami. Cokolwiek uczynicie, będzie wam odpuszczone.
Okej.
Do boju!
Czy ja jestem w stanie mm, cokolwiek zrobić sobie ten pancerz teraz, czy nie? Kurna, mogę mi nie mieć okazji, nie włączyłam stopera, Jezus Marian, dobra. Ech. Mogę nie mieć okazji zrobić sobie... O, serio? Zrobić sobie tego pancerza teraz. Ojej, niedobrze.
Mędrzycy ruszyli! Szeregu zbiórka! Już! Nie ociągać się! To jest wojsko!
Będzie gorąco, mówię wam.
Marne mamy szanse w walce z potęgą Henselta.
Nie takie kij być marne!
W każdej chwili możemy spodziewać się henseltowych padalców.
No tak, zebrali stoiska. Mm, dobra, to nie zrobię sobie tej zbroi, a szkoda, bo mogłaby mi się przydać teraz. A, może se coś wbiję. Ale to było mega walka z bossem w momencie, kiedy nie mogłam wypić eliksirów. To było straszne. Ja w ogóle o, te poprzednie <laughs> dwa odcinki to tak nagrywałam, tak, tak wiecie, radośnie sobie. A z cięciami i tak dalej, ale no, do wielu rzeczy miałam podejść parę. Tą ostatnią walkę z bossem w ogóle nagrywałam innego dnia, ale no, takie, takie się rządzą. Takimi prawami się rządzi nagrywanie. Hmm, zapiszemy grę. A.
Zoltan, przygotuj obronę bramy głównej. Ja zajmę się murem.
Przygotuję taką obronę, że Henseltowi rura zmięknie.
Cześć. No. No, co chcesz?
Widzę, że generał z ciebie pełną gębą.
A czemu nie od razu marszałek? Rwał jego mać. Saskia się uparła, że albo ja, albo Jarpen. Ciągnęliśmy słomki i padło na mnie. Dobrze, żeś się obudził. Henselt zaraz tu będzie.
Byłby rozczarowany, gdyby mnie nie zastał.
Ta, <laughs> całkiem by się psia mać załamał.
<laughs> Jesteście gotowi?
Jak przygotowania do przyjęcia gości?
Nie bój nic. Poczęstujemy ich jak każdego, co jest potrzebny jak wrzód na dupie. Chłopaki aż palą się do bójki. Ty rób swoje, a kaedweńskie łby będą fruwały jak spasione gzy. <laughs> Ach, wierszem gadam.
Okej.
Kaedweńczycy idą!
O, to wam się ładnie dostanie.
Kurwa, więcej ich matka nie miała?
Czas poczęstować ich wrzącym olejem.
Z boku kotłów są zawory. Trzeba je odblokować. Ja biorę lewą stronę, ty prawą.
Okej. Jesteśmy praworządni. O! Geralt! Jezu, rozpasałam się.
Pośpiesz się! Jak ich nie zalejemy olejem, to oni zaleją nas swoimi kaedweńskimi dupami.
Dobrze, ale trzeba ich zabić. Nie, nie widzisz, że ich tu jest w cholerę? Aha, okej, a...
Razem! Dobra, poszło.
Dobry pomysł, wodzu.
Uuu, tak sądziłam, że to tak wygląda. Tak sądziłam, że to tak tu wygląda.
Patrz, jak się rumienią.
Dobra. A, i tyle. Mogłam się z nimi nie bić. Cześć. Co teraz?
Za drugą bramę, bo wybiją nas do nogi!
Odwrót!
O, rany. Dużo ich tu jest, co? Dobrze, chodź, Zoltan, chodź, idziemy. Ja zaraz może sobie i poziom rozdam.
Nie pierdzieć!
Nie pierdzieć w gacie. Co?
Arka Zala.
Jakie to było? Takie wiecie, Arka Zala. Jakby szczał.
Zawrzeć bramę! Tak jest! Nie pierdzieć mi tu w gacie, tylko migiem na mury!
Prowadź, wodzu.
<laughs> Um, talenta mam do rozdania, tak? A to mogę wykupić? Mhm. Dobrze. Dobrze, dobrze. Za... Nie mogę zapisać gry. Szkoda. Jakie ogólne pojęcie. Obroń mury vergen.
Trzymać szyk! Pokażmy, jak walczą żołnierze Aedirn!
Górne Edir! Saskia!
Z Saskią mam pogadać? Z kim mam pogadać? A, okej, po prostu mam tu stanąć.
A. A, wleźli tu. Zostawcie Saskię. Zostawcie panienkę Saskię. Saskię. Hehehehehehe. Tu wam się pomoc przyda, co? Nie wiem, z kim mam walczyć. Jest ich tu dużo. I ostatni? Jej! W ogóle nie gadałam w trakcie tego, e, tej walki, bo była prosta. E, i, znaczy skupiłam się
Odparliśmy te kaedweńskie zdziry.
Nie odpuszczą tak łatwo.
na tej bańce.
A niech wracają! Oleju ci u nas dostatek!
Hahaha. Okej.
Kolejny szturm! Przygotować się!
Tak.
Zwycięstwo będzie nasze! Musi...
To jest kolejny szturm. O Jezu, mało petard mam. Ale damy sobie radę. Ale po prostu tak zlamiłam, tak zlamiłam. Poczekajcie, mam pomysł. A, nie za wiele to dało, ale niech będzie. O! Mogę zadawać obrażenia przeciwnikom stojącym za mną. Dobrze. Jakoś ta moja szermierka ładniej wygląda teraz. Dobrze, że trochę ją rozwinęłam. Dobra, nie mogę być... E, no. Nie mogę być nierozważna. I kolejne, i generalnie nic ciekawego się tu nie dzieje w trakcie tej walki. Poza tym, że ładnie zasuwam z tym mieczem wreszcie. Udało mi się go zabić, zanim w ogóle się zorientował, co się dzieje. Dziwne. No, no. Chcę ci ripostę zrobić śliczną. O ty. No.
Rany Julek, więcej was mateczka nie miała, naprawdę. Że tak zacytuję Geralta. Dlaczego stajesz do niego tyłem, jak robisz ripostę, Geralt? Dla mnie to jest niezrozumiałe. Nagle przestajesz go widzieć? Ja wiem, że on staje ci za plecami, a nie masz oczu w dupie. Ale... Nie wiem. No, dajcie mi to zrobić. Dziękuję. Poszło nieźle. Trzeci raz teraz będzie jeszcze większa fala. Tak? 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 Na pewno, tak. Ja wiem, że tak będzie.
No, łatwo nie było, ale dla oglądania dyrdających żołdaków warto się pomęczyć.
Wrócą, są uparci jak krasnoludzki chłop.
<laughs> Tylko jaja mają mniejsze. <laughs>
Wiedźminie, potrzebuję twojej pomocy.
Ostatnio coraz częściej to słyszę.
Widać, jesteś niezastąpiony. Ale do rzeczy. Pod miastem biegną korytarze, które łączą gród z krasnoludzkimi kopalniami.
Kto o nich wie?
Prawie nikt, ale i tak postanowiłam je zabezpieczyć. Na wszelki wypadek posłałam oddział zwiadowców.
Okej.
Jak dotąd nikt nie wrócił.
A. Niedobrze.
Jeżeli Henselt odkrył przejście, to ma nas w garści.
Łagodnieś to rwał jego maciują.
Jeżeli uderzą z dwóch stron, nie utrzymamy twierdzy.
Teraz jest dobry czas. Ludzie Henselta liżą rany jak wybatorzone suki.
Przegrupowanie wojska i ustawienie szyków do kolejnego szturmu zajmie im koło godziny. Nie zwlekajmy. Idę z tobą.
Twoje miejsce jest tutaj.
Nie powinnaś tam iść. To zbyt niebezpieczne.
Od kiedy to unikam niebezpieczeństw? Wszyscy wiedzą, co robić. Poza tym zdążymy.
Wolałbym, żebyś mi przydzieliła jakiś sprawny oddział.
I tak ledwo się trzymamy. Zresztą to ustawienie się sprawdza. Jeżeli nie uderzą niespodziewanie od strony kopalni, powinniśmy wytrzymać oblężenie.
Ty tu rządzisz.
Okej.
Prowadź.
Zaskakujesz mnie coraz bardziej. Myślałam, że Wiedźmin się do polityki.
Dobrze. To ja sobie jeszcze wezmę poziom. Zaraz usłyszymy, co Geralt nam powie a propos Wiedźminów i polityki. A ja może sobie wezmę ten talencik do Quena. Dawno nie ulepszałam Quena. Okej. To jest Axi. Z Ard. Okej. Okay.
Polityka mnie nie interesuje.
Jednak stanąłeś po naszej stronie.
Stanąłem po stronie Zoltana. Ja...
Zapiszemy grę.
A gdyby walczyli pod sztandarem Kaedwen, dołączyłbyś do nich?
To już cała armia? Więcej ich nie było?
Żaden krasnolud nie będzie walczył z Henseltem.
Coś kiepsko się w tym Kaedwen
A, <laughs> no kiepsko, kiepsko. Napijemy się jeszcze eliksirów.
Chodź bliżej, ludzki pomiocie! Zapoznasz się z młotem Sheldona Skagsa!
Wiecie co? Spróbuję zrobić jeszcze petardę, skoro mogę. Eee, gwiazda tańcząca. Nie wiem. Nie wiem, czy nie będę tego żałować, ale to jest najlepsza petarda ever. Bo działa na dużą ilość przeciwników. Dobra, zapiszę jeszcze raz grę. Okropna jestem. Dobra, chodź Saskia. Prowadź. I też jak ja się nie ruszam, to ty stoisz. Ach. Mm, chyba, że powinnam powiedzieć odwrotnie. Świnia ze mnie. Okej. Wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy.
Teraz ja poprowadzę. Trzymaj się za mną, Saskio.
Rycerski Wiedźmin. Kolejna niespodzianka.
Świat stanął na głowie, no nie?
Czego niespodzianka? No bez przesady. Aha. Hmm? No, teraz Quen się przydaje. Fajnie. Ej, zostawcie naszą niunię waleczną. Już nie dziewicę, podejrzewam, ale waleczną. No. Dobijecie tą ripostą? Dobiłam. O rany, to poszło szybciutko. Mogę was zlucić? Mogę. Moje. Ciii, tego nie było. Tego nie było. O, o matko. Ciemno tu jak w dupie u... No właśnie. U każdego. <laughs> Tak naprawdę. Nie bądźmy rasistami. Nie widzę nic. Nic nie widzę.
Quen, Geralt, Quen. Quen! Quen, debilu! Ja nic nie widziałam, nie wiem jak wy, ale ja nic nie widziałam. I jest niedobrze. Nie spodziewałam się, że będzie tutaj aż tak ciemno. Gdzie ja mam iść? Mogę zapisać grę? Nie, oczywiście, że nie. Tu? Gdzie mamy iść? Bo ja <laughs> nic nie widzę. Mhm. Tędy. Dobrze, niech będzie i tędy. O, okej.
Panie, już niebawem dotrzemy do Vergen. Zaskoczysz ich.
Okay. Aha. Niekoniecznie.
Ha! Vergen w niebezpieczeństwie, a dziewica z Aedirn włóczy się po norach z Wiedźminem! Rozumiem, że błona doskwiera, a przed śmiercią warto zaznać rozkoszy. Zabić ich!
A pa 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 pa. No o. Nie za dużo was tutaj. Jeszcze Max się znalazł, kurna. Okej. Wcale cię tak nie zabiłam. Ale niech będzie. Niech będzie, że tak cię zabiłam. Niech będzie. No, niech tak będzie. Po prostu niech tak będzie. Aha. Aj! Przecież... Przecież ty mnie nie zabiłeś. Przecież ja cię zabiłam prawie. Serio? E?
O ja pierdzielę! Saskia? Cały czas jesteś śliczna. Ale kurwa... Ja pierdzielę! Tego się nie spodziewałam! O ja!
Wiedziałem, że kobieta zmienną jest, ale że aż tak?
Poznałeś mój największy sekret. Nie miałam wyjścia. Zabiliby cię.
O! W czasie oblężenia lawaletów to byłaś ty?
W czasie oblężenia zamku Lawaletów pojawił się smok.
Pomagałam Arianowi.
Dlaczego?
Buntował się przeciwko tyranii. Bardzo dobrze go rozumiałam. Przydałby się ktoś taki w Vergen.
O matko! Kto zna jeszcze prawdę?
Ktoś jeszcze wie?
Detmold.
Pytałem o sprzymierzeńców. Iorweth?
Iorweth wymyślił całą historię smokobójczyni. Uważał, że Aedirn potrzebuje kogoś takiego jak ja, a ktoś taki jak ja potrzebuje legendy. Nie mylił się.
Hmm. Czyli wie. Teraz rozumiem, jak udało ci się zwalczyć toksynę.
Teraz rozumiem, dlaczego udało ci się zwalczyć tak silną toksynę.
To tylko dzięki Filippie.
Gdybyś była człowiekiem, nawet ona by cię nie ocaliła.
Jesteś Wiedźminem, stąd wiesz o nas tak dużo.
Tylko złote smoki mają zdolność przybierania dowolnej postaci.
Mój ojciec był rycerzem o pogodnym spojrzeniu. Życie traktował jak piękną przygodę. Kochał ludzi. Dlatego starał się ich zrozumieć. To dzięki niemu wierzę, że każdy człowiek jest równy, a wolnością nie wolno kupczyć. Ojciec twierdził, że na świecie istnieje chaos i porządek.
Zajebisty.
Chaos to agresja, a porządek to obrona przed nią.
Zajebisty rozwój wydarzeń.
Co się z nim stało?
Świetnie. Wow.
Nauczył mnie żyć wśród ludzi i ruszył w dalszą drogę. Tak robią smoki.
Nawet Henselt nie pokona armii wspieranej przez smoka.
Gdyby smok wspomógł obrońców Vergen, Henselt nie miałby szans.
Długo o tym myślałam. Tylko co by się stało z Górnym Aedirn później, kiedy opadłby bitewny kurz?
Nie da się tego przewidzieć.
Nie da się przewidzieć wszystkiego.
Oboje wiemy, jak świat traktuje odmieńców.
Ale jeżeli Vergen padnie, twoje ideały zostaną zdeptane. Może warto się poświęcić.
Załóżmy, że ujawnię swoją dwoistą naturę. Kto stanie na czele Górnego Aedirn? Widzisz kogoś na moje miejsce?
Przy smoku trudno się wybić.
Krasnoludy znajdą swojego kandydata, elfy swojego, a ludzie zaczną szukać króla. Dlatego proszę cię, żebyś swą wiedzę zachował dla siebie. Z Henseltem musimy poradzić sobie bez pomocy smoka. I poradzimy sobie. Również dzięki tobie. Nigdy nie zapomnę tego, co robisz dla Aedirn. Wszystko jedno z jakich pobudek.
Ruszajmy. Obrońcy cię potrzebują.
Dobrze, moi drodzy, ja kończę ten odcinek na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobał ta końcówka rany Julek. Świetne, świetne, to było zarąbiste. O, mega, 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 mega. Eee, dobrze, moi drodzy, dzięki serdeczne za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.